Witaj na kanale nauqa.pl. Zasubskrybuj nasz kanał, by dostawać informacje o nowych lekcjach.
Adam Mickiewicz. Dziady. Część trzecia. Dziady Adama Mickiewicza to dzieło o złożonej i skomplikowanej, niejednoznacznej strukturze. Ciężko ułożyć w całość te części. Wymaga to dużego wysiłku i interpretacyjnej pracy. Jednym z powodów jest fakt, że ów polski arcydramat powstał w różnych okresach życia wieszcza. Część druga i czwarta, czyli dziady wileńsko-kowieńskie, powstały w czasach młodości wielkiego poety, na początku lat 20. XIX wieku, zaś część trzecia, nazywana drezdeńską, dekadę później. To jej poświęcony będzie nasz wykład. Ten utwór to najważniejsze dzieło w polskiej kulturze. Bez niego niemożliwe jest zrozumienie wszystkich współczesnych dyskusji o narodzie, wizji patriotyzmu oraz wspólnej narodowej tożsamości. Jest rok 1832. Adam Mickiewicz nie jest już niedojrzałym młodzieńcem, ale człowiekiem, który naprawdę wiele przeszedł. Zaangażował się w działalność tajnego stowarzyszenia filomatów, wskutek czego został aresztowany i umieszczony w więzieniu w wileńskim klasztorze Bazylianów. Całe zdarzenie miało miejsce w latach 1823-24. Śledztwo, które dotyczyło także Towarzystwa Filaretów, prowadził z polecenia wielkiego księcia Konstantego senator Cesarstwa Rosyjskiego Mikołaj Nowosilcow, który postawił sobie za zadanie zniszczyć Uniwersytet Wileński i polską inteligencję na Litwie. Proces był tak naprawdę fikcją. Nie było sędziów, adwokatów, prokuratorów. Ostatecznie członkowie tychże organizacji zostali skazani na banicję. Nie mogli przebywać w polskich guberniach cesarstwa. Mickiewicz został oddany pod rozkazy ministra oświecenia, by podjąć pracę jako nauczyciel. Kara jeszcze nie była najcięższa, ale niestety udało się poprzez tenże proces doprowadzić do zamknięcia Uniwersytetu Wileńskiego w 1832 roku. Adam Mickiewicz udaje się w wymuszoną tułaczkę po Rosji. Przebywa w Petersburgu, Odessie, Moskwie, na Krymie. Podróżuje również po Europie, Niemczech, Włochach i Szwajcarii.
W 1831 roku znajduje się nawet w Wielkopolsce, gdzie chce udać się do pogrążonego w powstaniu listopadowym Królestwa Polskiego. Jednak ostatecznie nie przekracza granicy. Trafia do Drezna, gdzie powstaje trzecia część Dziadów, datowana właśnie na wspomniany już rok 1832. Utwór powstawał w okresie wielkiej patriotycznej gorączki, kiedy Mickiewicz nie mógł bezpośrednio uczestniczyć w wielkich wydarzeniach. Pozostało mu kierowanie już nie oddziałami armii, ale całymi duszami, stworzenie narodowej mitologii, wpisanie polskich losów w szerszą teologiczną perspektywę, wykreowanie nowego patriotycznego misterium. Nie zagrzewa do walki, ale w swoich rozważaniach wychodzi jeszcze dalej, głębiej. Tłumaczy, że cierpienie ma sens, jest potrzebne, aby w końcu dojść do upragnionej wolności i zbawienia. Utwór rozpoczyna się od dedykacji. Mickiewicz poświęca swoje dzieło swoim współwygnańcom, współwięźniom, współuczniom, prześladowanym za miłość do ojczyzny, którzy zmarli na wygnaniu w Rosji. To nie powinno dziwić. Ale już za chwilę autor nie dzieli dramatu na tradycyjne didaskalia, tylko po raz kolejny, podobnie jak w części drugiej, wprowadza prozatorski opis, który w niemalże reporterski i kronikarski sposób opowiada historię zaborów, działalności Nowosilcowa i antypolskich represji. Ten odautorski komentarz kończy następującymi słowami. Kto zna dobrze ówczesne wypadki, da świadectwo autorowi, że sceny historyczne i charaktery osób działających skreślił sumiennie, nic nie dodając i nigdzie nie przesadzając. I po cóż by miał dodawać albo przesadzać? Czy dla ożywienia w sercu rodaków nienawiści ku wrogom? Czy dla obudzenia litości w Europie? Czymże są wszystkie ówczesne okrucieństwa w porównaniu tego, co naród polski teraz cierpi i na co Europa teraz obojętnie patrzy? Autor chciał tylko zachować narodowi wierną pamiątkę z historii litewskiej lat kilkunastu. Nie potrzebował ochydzać rodakom wrogów, których znają od wieków. A do litościwych narodów europejskich, które płakały nad Polską jak niedołężne niewiasty Jeruzalemu nad Chrystusem, naród nasz przemawiać tylko będzie słowami Zbawiciela. Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, ale nad samymi sobą.
Przypomina to trochę wstęp do drugiej części dramatu. Poeta, tak samo jak wtedy, chce uwiarygodnić swoje dzieło. Pokazać, że nic nie jest tu fikcją, a on po prostu daje świadectwo o tragicznych dziejach swojego narodu. Dziwne, jeśli mówimy o dramacie i teatrze, który przecież z założenia jest kreowaniem pewnego nieprawdziwego świata. To właśnie jedna z wielu warstw naszego arcydramatu, który można odczytywać m.in. jako zapis prawdziwych losów, ale i metafizycznego misterium. A i o tym Mickiewicz pisze w ostatnim zdaniu tegoż tekstu, że naród polski będzie przemawiał słowami Zbawiciela, Jezusa. Tutaj po raz pierwszy pojawia się wspomnienie romantycznej koncepcji mesjanizmu, wedle której Polska jest Chrystusem, która przez swoje cierpienie ma odkupić winy innych narodów. Kolejna część, czyli prolog, nieco zmienia naszą perspektywę. Odchodzimy od kronikarskiej, historycznej relacji w stronę myślenia w kategoriach teologicznych. Znajdujemy się w celi więziennej, w wileńskim klasztorze Bazylianów. To przestrzeń, jakby nam się wydawało, realistyczna. Jednak inne są postaci tegoż fragmentu. Pojawia się anioł stróż oraz duchy. Podzielone zgodnie z oczywistą symboliką na lewą i prawą stronę, które nieco później stoczą bitwę o duszę głównego bohatera, ale na razie tylko o nim rozmawiają. Jest w miarę spokojnie i dopiero zakończenie przyniesie przełom. Więzień, dowiedziawszy się o tym, że zostanie uwolniony, postanawia zmienić tożsamość. Skazany na wygnanie nie będzie już mógł tworzyć, bowiem nikt nie zrozumie jego mowy. Jak głosi napis stworzony przez niego węglem na ścianie, umarł Gustaw, narodził się Konrad. Imię wydaje się dziwnie znajome. Tak samo nazywał się bohater czwartej części polskiego arcydramatu. Czy to ta sama postać? Pytań i niejasności jest coraz więcej. Nadal jesteśmy w wileńskim klasztorze. Jest Wigilia. Więźniowie spotykają się, aby wspólnie spędzić ten szczególny dzień. Jednak atmosfera nie jest świąteczna. Rozmowa od razu schodzi na tematy polityczne. Wspomnienia własnej udręki, koszmary śledztwa, zdawanie sobie sprawy z beznadziei własnego losu. Jeden z nich, Tomasz, proponuje, aby kilku zostało poświęconych wrogom na ofiary.
Można przypuszczać, że ta scena powstała w jakiejś mierze jako pokłosie osobistych doświadczeń Mickiewicza, który też przecież był więziony, oraz jest historyczną relacją, o której autor pisze we wstępie. Ale z czasem nastrój robi się nieco jaśniejszy, a kompanów ogarnia dosyć wisielczy i bluźnierczy humor. Tam car jak dzika bestyja, Jezus Maryja. Tu Nowosilcow jak żmija, Jezus Maryja. Póki cała carska szyja, Jezus Maryja. Póki Nowosilcow pija, Jezus Maryja. Nie uwierzę, że nam sprzyja, Jezus Maryja. I wtedy odzywa się po raz pierwszy Konrad. Przyzna, że co prawda jest już daleko od kościoła, jednak nie pozwoli bluźnić imienia Maryi. Potem jeszcze na chwilę zamilknie, by zaśpiewać przy samym końcu sceny. Piosenka więźniów przy tym, co zaprezentuje główny bohater, zdaje się grzecznym żartem. Potem pójdziem, krew wroga wypijem, ciało jego rozrąbiem toporem, ręce, nogi gwoździami przybijem, by nie powstał i nie był upiorem. Z duszą jego do piekła iść musim, wszyscy razem na duszy usiędziem, póki z niej nieśmiertelność wydusim, póki ona czuć będzie, gryźć będziem. Tak, zemsta, zemsta, zemsta na wroga, z Bogiem i choćby mimo Boga. Nic więc dziwnego, że kapral przyzna, to jest pieśń szatańska. Konrad coraz bardziej przekracza zwykłą, materialną rzeczywistość i rozpoczyna swój monolog, który nazywamy małą improwizacją. Widzi w niej Polskę, ucieleśnioną w postaci orła na niebie, nad którym jednak zostaje przytłoczony przez czarnego kruka. Symboliczna interpretacja tych znaków jest jasna. Znamy regułę, jaką rządzą się dziady. To zasada rozbicia, istnienie wokół siebie wielu przestrzeni czasowych i teologiczno-metafizycznych. W końcu mieszają się tutaj życie ziemskie z rozgrywkami niebiańskich i szatańskich duchów. A więc czytanie tego dramatu na zasadzie fragmentów jest jak najbardziej uzasadnione. No dobrze, skoro była mała improwizacja, to musi być i wielka. Ten wyimek z Dziadów jest świętością, szczytem poetyckiego kunsztu, marzeniem każdego aktora, który chciałby powiedzieć ten tekst ze sceny. Mieszają się w nim poetyki, rytmy. Zaburzony zostaje konwencjonalny schemat wiersza, a na jego interpretację można by poświęcić i całą doktorską rozprawę.
Samotność. Cóż po ludziach? Czym śpiewak dla ludzi? Gdzie człowiek, co z mej pieśni całą myśl wysłucha, obejmie okiem wszystkie promienie jej ducha? Nieszczęsny, kto dla ludzi głos i język trudzi. To pierwszy duży topos, jaki pojawia się w wielkiej improwizacji, czyli problem poetyckiego geniusza, który zawsze pozostanie niezrozumiany w swoim narodzie. Ale to nie tylko świadomość społecznego wyobcowania. Konrad uważa, że jego poezja to coś więcej niż tylko stwarzanie słów. Ma ona twórczą moc, dzięki której może nie tyle opisywać rzeczywistość, ile ją tworzyć. To bardzo próżna myśl. Jednak na razie jest tylko głosem skrajnie pewnego siebie poety, który zgodnie z romantyczną koncepcją jest jednostką postawioną nad rzeczywistością i ma prawo rządzić innymi ludźmi. Jest ustawiony ponad społeczeństwem. Boga natury godne takie pienie. Pieśń to wielka, pieśń tworzenie. Taka pieśń jest siła, dzielność. Taka pieśń jest nieśmiertelność. Ja czuję nieśmiertelność, nieśmiertelność tworzę. Cóż ty większego mogłeś zrobić, Boże? Da się zauważyć kolejny podstawowy temat wielkiej improwizacji, czyli rozgrywkę Konrada z Bogiem. Romantyczny bohater uzurpuje sobie boskie prawa i umiejętności. Twierdzi, że poprzez swoją poezję może być takim samym stwórcą rzeczywistości. Pycha to największy ludzki grzech, który prędzej czy później sprowadzi nas w odmęty potępienia. Jednak nie kończy się tylko na prostych przechwałkach. Konrad zarzuca Bogu Ojcu, że nie jest miłością, ale tylko mądrością. Wyzywa go na pojedynek. Mówi, że wyda mu bitwę krwawszą niźli szatan. Ma jednak Konrad w tym swój cel. Nie chodzi mu o czynienie zła, ale wręcz przeciwnie. Teraz duszą jam w moje ojczyznę wcielony. Ciałem połknąłem jej duszę. Ja i ojczyzna to jedno. Nazywam się Milion, bo za miliony kocham i cierpię katusze. Patrzę na ojczyznę biedną, jak syn na ojca wplecionego w koło. Czuję całego cierpienia narodu.
To trzeci topos monologu. Bezgraniczne umiłowanie ojczyzny, chęć przejęcia boskiej mocy po to, aby uratować swój naród. W takiej perspektywie grzech Konrada wydaje się nieco mniejszy, możemy go usprawiedliwić. I może też dlatego ostatecznie nie wypowiada on najgorszego bluźnierstwa, nawołując Boga, aby się odezwał, ale ostatnią frazę kończy za niego diabeł. Konrad ma jeszcze szansę dostąpić zbawienia. Te trzy semantyczne obszary, poezja jako siła twórcza, rozprawa z Bogiem, umiłowanie ojczyzny i ich nierozerwalne połączenie są interpretacyjną osią wielkiej improwizacji. Widzenie księdza Piotra to kolejny wielki monolog w trzeciej części Dziadów. Po improwizacji odbywają się egzorcyzmy, za których sprawą złe duchy zostaną odpędzone od Konrada. Potem poeta umieszcza scenę widzenia Ewy. Zauważmy, że to właśnie w układzie sekwencji tkwi cała teatralna rewolucyjność Mickiewicza. Obok siebie zestawia całkowicie inne plany. Nagle wprowadza bez żadnego uprzedzenia nowych bohaterów. To trochę myślenie filmowe. Kamera swobodnie przemieszcza się między światami, wykonuje zbliżenia, by za chwilę odlecieć do zupełnie innej przestrzeni. Powróćmy do księdza Piotra. Swoje widzenie rozpoczyna od słów. Tyran wstał. Herod. Panie, cała Polska młoda, wydana w ręce Heroda. Co widzę? Długie, białe dróg krzyżowych biegi, drogi długie, nie dojrzeć przez puszcze, przez śniegi, wszystkie na północ, tam, tam w kraj daleki, płyną jak rzeki. Po raz kolejny widzimy, jak polski los zostaje wpisany w szerszy teologiczny projekt. Naród znów zostaje utożsamiony z Chrystusem, a jego męka z rozbiorami i porażką powstania listopadowego. Z kolei rząd francuski, który zaniechał pomocy Polsce podczas tegoż powstania, jest Piłatem. Zapamiętajmy ten kontekst. Ta mesjanistyczna perspektywa to jeden z najważniejszych tematycznych obszarów Dziadów, poprzez który plan realistyczno-historyczny łączy się z metafizyką. Odniesienia biblijne są bardzo czytelne. Pojawiają się nawet bezpośrednie nawiązania do ewangelicznego opisu pasji, jak słowa pragnę czy Panie, Panie, za coś mnie opuścił. Ale nie wszystko stracone, bo wkrótce ma nadejść Zbawiciel i obrońca Polski.
Na trzech stoi koronach, a sam bez korony. A życie jego trud trudów, a tytuł jego lud ludów. Z matki obcej krew jego dawne bohatery, a imię jego 44. Sława, sława, sława. Kim jest ów 44? To jedna z największych zagadek w całej polskiej historii literatury. Nawet sam Mickiewicz, pytany niegdyś, nie potrafił na to pytanie odpowiedzieć. W innym momencie życia widział w nim Towiańskiego. Niektórzy widzieli w nim Konrada, ale i również, idąc za kabalistycznym rozumieniem, samego Mickiewicza. W takiej optyce wyrażenie matka obca byłoby nawiązaniem do żydowskiego pochodzenia matki samego autora. Przenosimy się do wileńskiego mieszkania senatora Nowosilcowa. Jest noc i nasz bohater śpi. Jednak nie jest sam. Towarzyszą mu diabły. Nic dziwnego, że umysł rosyjskiego urzędnika jest zmącony i dręczą go koszmary. Śni mu się, że stracił łaskę cara i wszyscy się od niego odwrócili. Zauważmy, że w dziadach istoty nadprzyrodzone w jasny sposób pomagają nam w moralnej ocenie bohaterów. O ile przy księdzu Piotrze były anioły, to senatora kontrolują wysłannicy szatana. Salon Warszawski. Polska elita bawi się i prowadzi kulturalne rozmowy. Niestety, odtąd jak Nowosilcow wyjechał z Warszawy, nikt nie umie gustownie urządzić zabawy. Wykwintną atmosferę psuje Adolf. Opowiada on historię Cichowskiego, więzionego w okropnych warunkach i brutalnie torturowanego, którego traumatyczne przeżycia doprowadziły do szaleństwa. Takie postępowanie denerwuje obecną na spotkaniu młodzież. Jednak Piotr Wysocki, jeden z dowódców powstania listopadowego, próbuje w nich tchnąć nadzieję. Nasz naród jak lawa, z wierzchu zimna i twarda, sucha i plugawa, lecz wewnętrznego ognia 100 lat nie wyziębi. Plwajmy na tę skorupę i zstąpmy do głębi. Komnata w wileńskim mieszkaniu senatora. Jest radośnie. Słyszymy język francuski. Nim przecież posługiwała się arystokracja. Panowie grają w karty. Nagle w rozmowie pojawia się temat młodego Rollisona, brutalnie pobitego w śledztwie.
Ale to życie nie za bardzo interesuje Nowosilcowa. Jego los traktuje raczej w kategoriach buffo. Dziwi się tylko, że mimo takich tortur jeszcze nie umarł. I znowu, jak w poprzedniej scenie, wykwintny spokój zostaje zburzony. Do pokoju wchodzą ksiądz Piotr i pani Rollisonowa, niewidoma matka umęczonego młodzieńca. Jej kwestie to arcydzieło polskiej poezji, tworzące przepiękny obraz matki, która niczym Maryja rozpacza nad swoim umęczonym synem, i bezgranicznej matczynej miłości. Jest pewna, że przez więzienne mury usłyszała głos swojego dziecka. Jak to? Czyż to nie był głos mojego dziecięcia? Niema owca pozna głos swojego jagnięcia wśród najliczniejszej trzody. Ach, to był głos taki. Ach, dobry panie, żebyś słyszał raz głos taki, ty byś już nigdy w życiu spokojnie nie zasnął. Biblijne nawiązania układają się w całkowicie spójną całość. Jest Chrystus, Piłat, Maryja. Ów obraz matki to kolejny bardzo ważny topos obecny w dziadach, głęboko zakorzeniony w polskiej ludowej tradycji. W końcu Rollisonowa odchodzi. A tuż po jej wyjściu doktor, którego pierwowzorem jest August Bécu, proponuje, aby otworzyć w celi okna, by młodzieniec, który miał myśli samobójcze, przez nie wyskoczył. Ostatecznie więzień z okna wypada, lecz nie ginie. Umrze za to sam doktor. Ksiądz Piotr, niczym Chrystus, proroczo powie, że jeszcze dziś stanie przed Bogiem. Tego carskiego kolaboranta trafi piorun. Ewangelicznych formuł jest coraz więcej. Wczytajcie się w dialog księdza i senatora, przypominający w dużym stopniu rozmowę Piłata z Chrystusem. Zaczyna się bal. Orkiestra gra menueta z Don Giovanniego Mozarta. Pary radośnie tańczą. Tylko od czasu do czasu radosny nastrój przerywa szmer patriotycznej młodzieży czy złośliwe plotki. Nagle jednak rozbrzmiewa mroczna aria komandora z tej samej opery. Wchodzi pani Rollison, która usłyszała, że jej syn spadł z wysokości, ale jeszcze nie wie, że przeżył. A, ty pijaku stary, zbryzgany krwią tylu niewiniątek, pójdź. Gdzie ty? Gdzie ty, krokodylu? Ja ciebie tu rozedrę, jak mój Jaś na sztuki. Syn wyrzucili z okna, z klasztoru na bruki. Me dziecię, mój jedynak, mój ojciec żywiciel, a ten żyje i Pan Bóg jest i jest Zbawiciel?
W tym momencie sprawiedliwości staje się zadość. Dowiadujemy się, że młody Rollison jednak przeżył, a doktora dotknęła boska kara. Jeszcze tylko ksiądz Piotr opowie senatorowi dwie przypowieści, przestrogi o przewrotności ludzkiego losu i pojawi się Konrad. Ten sam, który złorzeczył Bogu. W ostatniej chwili niemalże rozpozna swojego wybawiciela, który przepowie mu przyszłość. Będzie musiał pójść w daleką, nieznajomą drogę. Znów jesteśmy na cmentarzu w noc dziadów. Jaka to genialna kompozycja. Jak Mickiewicz swobodnie wraca do centralnego, rytualnego motywu utworu. Spotykamy guślarza i kobietę. Objawiają im się różne duchy, w tym widmo doktora, który zamiast oczu ma dwie złote blaszki. Jednak kobieta czeka na ducha swojego kochanka, a ten nie chce przyjść. Ale w końcu się pojawia. Jego pierś jest zbroczona krwią. Arcygenialne. To już koniec naszej wędrówki po trzeciej części Dziadów. Zostawiony zostaje ustęp, który w zasadzie jest oddzielnym poematem. Wart zapamiętania jest główny motyw, czyli mesjanizm, problem kreacyjnego geniuszu twórcy, ciągły udział metafizyki w życiu człowieka, wyzwanie rzucane Bogu. To podstawowe pytania polskiej kultury, które w mickiewiczowskim dramacie przedstawione są z wyjątkową siłą. Dlatego dobrze je poznać. Opracował Michał Zdunik. Czytał Leszek Zduń.
Zasubskrybuj nasz kanał, by dostawać informacje o nowych lekcjach. Zobacz też inne lektury z gimnazjum.